Śpiewania mojego życzę parze młodej szczęścia największego. Przepraszam was, goście, proszę się nie gniewać, bo ja teraz będę do wianeczka śpiewać, do wianeczka śpiewać, do welonu grajcie, a wy, mili goście, proszę posłuchajcie, jak słoneczko chyli się ku zachodowi, młoda chyli główkę, by zdjąć wianek z głowy. Zdejmuję ci z głowy ten biały wianeczek, a teraz ci przypnę ten piękny kwiateczek.
No i świadkowa pokazuje do góry welonik. Pani młoda straciła welon. Po raz ostatni.
Ej, pomyśl ty młody, czas ci to niewielki, bo nadeszła chwila końca kawalerki. Zdejmijże ty świadek młodemu tę muszkę, żeby już nie patrzył na inną dziewuszkę.
I świadek odczepia muchę, puszkę panu młodemu.
Życzę Państwu młody wszystkiego dobrego, byście byli dobrzy jedno dla drugiego, a żebyście w życiu nie zaznali nędzy, mieli ładne dzieci i dużo pieniędzy. Dziękujemy gościom, że wszyscy słuchali, a żeby się goście do nieba dostali.
Rzucamy. Nikt nie chciał złapać. Jest pani, która złapała w turkusowym y, trykocie. Asia, Asia. Nową panią młodą. Proszę pani tutaj przypiąć welonik. Asi. I będziemy dla Asi szukać kawalera. Każdy by chciał oczywiście, ale muszka jest tylko jedna. A bramki są dwie. Uwaga, uwaga. I rzut. Brawo. Brawo dla tego pana. Proszę się przedstawić.
Kuzyn Dominiki.
Kuzyn Dominiki Robert. Proszę Asiu, albo nie, Robercie. Proszę tutaj przypiąć sobie, Błażej przypnie ci muszkę. To jest taka nowa moda. Prawa to muszka. Robert jest dzisiejszym szczęściarzem. Wylosował sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Głośno.
Jeszcze raz, jeszcze raz,
Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Oni temu winni, oni temu winni, pocałować się powinni. Oni temu winni, oni temu winni, pocałować się powinni. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna. Ona temu winna,
ona temu winna,
pocałować go powinna. Robert temu winien,
Robert temu winien, pocałować
się powinien. Robert temu winien, Robert temu winien, pocałować ją powinien. O, na koniec buzi. Brawo dla nowej pary młodej. Pytanie pierwsze. Kto pierwszy podszedł i zagadał? Brawo dla... Do... Brawo dla Błażeja. Brawo, brawo. jeden zero. Kto zaprosił na pierwsze spotkanie? Brawo, ale mocniej! Budzimy, budzimy. Błażej, dwa zero. Kto pierwszy pocałował? Brawo, trzy zero dla Błażeja. Gentleman. Kto pierwszy powiedział, kocham cię?
Brawo! Kolejne pytanie. U kogo z was przebywało się najwięcej? Brawo! U Dominiki były schadzki potajemne. Kto lepiej prowadzi samochód? Brawo, zgadzam się, że mężczyźni prowadzą dobrze samochody. Kto będzie trzymał kasę fiskalną? Brawo! Kolejne pytanie przeczyta Natalia.
Kto częściej się kłóci?
Uuu. Pani młoda dzisiaj będzie wałkiem. Uwaga, kolejne pytanie.
Kto pierwszy wyciąga rękę po kłótni?
Kto pierwszy po kłótni wyciąga pierwszy rękę? Brawo, co za zgodność! Ekstra. Kto pierwszy zasypia w łóżku, oglądając Zmierzch? Brawo. E, kolejne pytanie. E, kto dłużej śpi? Pani Dominika dłużej śpi. Kto potrzebuje więcej miejsca w łóżku? Brawo! Kto będzie miał decydujące zdanie na zakupach? Brawo! Kolejna zgodność. Ja tutaj widzę same zgodności. Kto lepiej gotuje? A więc tutaj jest pierwsza zgodność, bo mężczyźni to są najlepsi. Co? Podejdź do mikrofonu. Kucharzu, no nie wstydź się. Mężczyźni są dobrzy kucharze też i kobiety też. No ale tutaj się pojawiła pierwsza niezgodność obuwia. Kolejne pytanie. Kto będzie zmywał po posiłkach? Brawo dla Dominiki, która podniosła jako pierwsza but. Kto jest bardziej zazdrosny? Dobrze. Kto częściej mówi kocham cię? Kolejne pytanie. Uwaga, uwaga. Brawo. Kolejna zgodność. Pan Błażej. Teraz pytanie, proszę się zastanowić. Kto ma fajniejszych teściów? Brawo! O to chodziło. Bardzo ładnie. Kolejne trudne pytanie. Kto bardziej kocha swoją teściową?
Brawo! Ciężko było, ale się skończyło. Kto chce mieć więcej dzieci? Też problematyczne. Błażej, ile? Uuu, brawo, Tusk byłby zadowolony. Więcej dzieci. Kto będzie wybierał imię pierwszego dziecka? Brawo, to Dominik. Brawo. Dominika będziesz wybierać. Dobrze, mamy zgodność, proszę Państwa, dziewięćdziesiąt osiem procent praktycznie. Był piękny dzień, więc tato postanowił zabrać dzieci do zoo, by mogły zobaczyć słonia. I dalej, dzieci zapiszczały radośnie. I uwaga, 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 uwaga. Punkt dla rodziny pana młodego. jeden zero. Dobrze, już możemy usiąść. jeden zero jest. Poszedł więc do mamy, żeby obwieścić jej tę wiadomość. Dzieci bardzo się ucieszyły. A najbardziej Zosia. A najbardziej Zosia. A, tu było drugie, tak? Dobra. dwa zero. dwa zero dla rodziny Błażeja. Teraz będzie krótkie zdanie. Witek powiedział. trzy do zera. No jaja, proszę Państwa, prowadzi rodzina Błażeja. Zabierzmy, zabierzmy też Azora. Azor! Azor! Jak to Azor był bardziej zainteresowany Azorem niż słoniem. A słoń był bardziej zainteresowany mamą i dziećmi. Uwaga, kto zdobywa punkty? I jest rodzina pana młodego. cztery. Uwielbiam to. cztery zero. Uwaga. cztery do zera dla rodziny pana młodego. Teraz krótkie zdanie. Jacek i Witek bardzo chcieli zobaczyć słonia.
Nie było dobrze, maska cała. Yy, a więc jest teraz ile? cztery jeden. Punkt dla rodziny pani młodej. Uwaga, rodzice przygotowali się do wyjazdu, a Azor biegał między nogami państwa. Pogoda dopisywała, a mama i tata się cieszyli. Uwaga, uwaga. Punkt dla rodziny Błażeja, więc jest pięć do jednego. W końcu późnym popołudniem cała rodzina zapakowała się do auta i ruszyła w drogę. Znowu sześć do jednego. I kochani, dwa zdania. Zwierzęta chyba się nie, chyba sobie nie przypadły do gustu. Po wszystkich piskach i wrzaskach radości rodzina pojechała do domu.